Witam wszystkich bardzo serdecznie w wielkanocnym y, odcinku. Ze mną jest dzisiaj Mateusz Piotr Gargamel. Dzisiaj będziemy grać w zadymę. Um, Mateusz będzie... Kim będziesz? Przywitaj się w ogóle. Przywitaj się.
Pomachałem.
Ja będę koletką grał, a ty będziesz kim grać?
Nie?
Dobrze, odbierzemy nagrody. No.
Za rynkiem.
Darylem będzie gra, będziemy grać w zadymy. Instagrama oraz mojego Facebooka oraz Mateusza także macie w opisie. Zapraszam do followowania i zapraszam mnie na Facebooku. Oraz kod Mateusza i mój do Brawl Starsa też macie w opisie. Więc serdecznie zapraszam. A my lecimy, Mateuszu. My, Mateuszku, lecimy. Klikaj gotowy. Dobra. Pierwsza bitwa. Mam koletkę, której mam chyba siódmą rangę, więc powinno pójść łatwo. O, fajna mapa. Więc będzie, będzie fajna rozgrywka. Dobra.
Dlaczego to nie było jakiś odcinek?
Bo to był inny tryb, dlatego. Każdego dnia jest inny. Zbieraj, zanim ten skróci. Dobra, że to jest tu. Zresztą no tak dobrze nie atakuje, jak myślałem. Słabo jakoś atakuje. Myślałem, że jakoś lepiej atakuje.
On jakim ogniem?
Tak.
Prosto.
Bo wszedłeś w ten ogień, bo on z tyłu normalnie ogień wypuszcza. Z dupy ogień leci.
Prawie tak.
I dlatego no, zginęłeś. Dobra, ja mam tego twojego Power Cubesa. Dobra, mam drugie już. Tutaj gdzie jest. Czyli na pewno jest... Yy... O, czekaj.
O, to nie zdążyłem.
U... Obijam ich. Oj, gówno. Dobra, drugie miejsce, co daje plus siedem, tak?
Tak.
Plus siedem. Ja mam siódmą rangę na nią, tak, dobrze mówiłem.
Ja mam dwanaście.
Dobrze mówiłem. Ja, go, ja ją niedawno trafiłem.
Prawie tak.
Dawaj, zagraj ponownie, dobra.
Oczywiście, że
No dalej to jest na początku gry się trafia. Dobra, e, ty idź, dawaj. No, słaby ten atak ma coś, nie wiem czemu. O, o, dawaj. Nie no, zwierzę, dobra, zostawię mu już to. Skrzynkę go oczywiście. Nie możemy zostawić. Uważaj! Przekonałem go i gówno. Nie, bo się za chwilę zginę będzie. Czekam na ciebie. Zbiorę tę skrzynkę, jak mi się uda. To jakiś gargamel nie przyjdzie. O, już jest, widzisz? Max.
To jest pik, pik, pik. Obijam trochę. Ale nie za dużo. Dobra, obijam maksa. Dobra. Życzę w ogóle wam wszystkiego najlepszego z okazji świąt Wielkiej Nocy oraz Mokrego Dyngusa. Razem z Matuszem, prawda Mateuszu, życzysz?
Tak.
Będę, będę też życzenia w opisie. Pomogę ci, pomogę ci. Dobra. Kurde, zbieraj to. Kurczę, ulta. Dobra, już zginiesz. Ulta, żem użył, tylko że się w skrzynki żem walnął. <laughs> A dobra, mamy plus siedem. Kolejna bitwa wygrana, więc to jest najważniejsze. Dobra, ja na chwilę wyjdę. Plus czternaście. Liga pucharkowa była. Odjęła mi z sześćset pięćdziesiąt chyba. Zobaczymy.
Biorę teraz niższą rangę, bo,
Osobiste. O, jest tutaj. sześćset czterdzieści mi odebrało, tak.
bo ja mam trzy tysiące sześćset cztery.
Otwieramy skrzynkę. Za pięćset. Pyk. Pyk. Uwaga. Monety. Z tyłu. Świeci się. Jest, gadżet. Gadżet do bóla, tupacz. <laughs> Tupacz. Dobra, ale mam, fajnie. Czekaj, zobaczę, przetestujemy go. Czekaj, pokaż mi. O, to jest mój drugi gadżet już na nim. No, super. Dobra.
Siedem, dwie,
Yy, dobra, przetestujemy następnej tej. Dobra. No i dobrze, dobrze nam idzie, Mateuszku. Same yy, dwójeczki, jak na razie. Ty Poko wybrałeś teraz?
tak, bo niższa ranga mam.
Dobra. Zbieraj tam. A ten Poko ten atakuje.
O,
Jezus, no. No, proszę. Uważaj, co robisz?
pięć nie zaczął.
Stu.
To jest.
Nie wiem. Mam go. Tam jest. Ale tam pewnie jest ktoś. Może nie? Bierz to. Sorry, no.
No dobra.
Dawaj. Giniesz. Chociaż nie, czy nie zginiesz? Ale ja ginę.
No,
Kurde, no. Była szansa, żeby go zabić.
ale za dużo nie mam. Daję punkty.
dwanaście aż mi... Dobra, ósmą rangę wbiłem. Teraz wezmę tupacza.
<laughs> Patrz, spróbujemy ten gadżet.
Ja na nim mam yy, amunicję, więc muszę
Dobra. Gramy.
to odbiorę.
Chociaż nie mam na nim... Chociaż nie. O, plus sześćset. Jeszcze się trochę boję, bo mam, mam na nim aż dwudziestą rangę, trochę się boję, ale dobra. Dawaj, trzy tysiące sześćset już masz. Mateusz Pucharków. Nie jesteś takim pomidorkiem już.
Na bólu masz
No, dwudziestą rangę. Bo na początku wyskakuje, dlatego. Bo fajnie atakuje.
rangę wtedy robię.
Pewnie jak ulta. Ma sporo tych. Życia jeszcze. W ogóle fajnie. Gdzie ty atakujesz? Czemu on atakuje? Za głąb. Ja tu się schowam, bo... O. Uważaj. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj! Puść to! <laughs> Kryj się. Ja za chwilę wrócę. Mi tam mam tyle życia na tym bólu, że nie muszę tego mieć power cubes.
Patrz, on czeka, ja zaraz wyjdę.
O Jezus Maria, dobra, uciekam. Uważaj. Ja, ja to uciekam lepiej.
Jezu, skrzynka i czekaj.
Piznie mnie za chwilę. Piznie.
Patrz, jak się dobrali, ten rzuca, ten rzuca, ten ja.
Wrócisz, wrócisz, wrócisz. Wróć! No w ostatniej sekundzie, no co za gunwo. No już wcześniej.
O, nie dwa.
No jeszcze raz.
Nie, nie, nie uda się na tego.
Gdybyś miał Byrona, to by było dobrze.
Kogo?
Byrona.
O, jak wygramy ostatnią bitwę, to było dobrze.
I do not come in peace.
Jak wygramy, to by było ostatnio było dobrze.
Dobra, to idziemy. Bo, ma, bo on ma fajnego ulta i dlatego.
Kulamy teraz, bo
Dobra, lecimy, dawaj, zbieraj szybko.
lecimy tam, gdzie te skrzyneczki są.
Dobra, zbieraj szybko. O Jezus Maria, już tej.
Nie zbiorę.
Bo mam jednego.
No nie, nawet nie zbiorę.
Nie, oj, gówno. <laughs>
Nie nawala.
Alfa strzela.
O, jak rzucają na to
No, o, jak blisko.
Dobrze.
Bardzo dobrze. O, chodź, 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 chodź. Się strzel tylko raz. Kur, o kur. Tego tika nienawidzę. O, patrz, tą swoją głowę rzuca. Dobra, mam go.
No.
Nie, jestem po trzasku.
Ten, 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 rzuca, ten tam.
Boże, <laughs> kochany. Dobra, dawaj, wracaj.
Wszyscy coś rzucają.
Rzucaj teraz rzucaj.
Jezus Maria.
Zostaw go, zostaw go.
Boże! <laughs> Boże, kochany!
Kurde, rzuca.
<laughs> Giniesz! Dobra.
No, ten, no tak.
Ja wam, ja wam dziękuję za oglądanie. Ostatnie dwie bitwy nie poszły nam po myśli, ale dziękuję wam za oglądanie i cześć. Mateuszku, pożegnaj się.
Cześć.